Rozdział 15. Książę Kruk i jego mały brat. Koszyki z sitowia. Dlaczego Berlejb Kruk jest księciem? Dlaczego nazywacie starszego kruka księciem? Bo taki delikatny jak książę. Jak tylko mu co powiedzieć, zaraz się obrazi i nie chce się bawić. A mały kruk jest także księciem? No jakże łobuz, a nie książę. Starszy kruk opiekuje się bratem. Oddaje mu swoją chorągiewkę, staje zawsze w jego obronie. A mały jest buńczuczny i każdego zaczepia. Starszy trzyma pelerynę, gdy mały się bawi. Rano ogląda uszy, czy dobrze mydło spłukane, a wieczorem ściele mu łóżko i kołdrą okrywa go troskliwie. Dlaczego tego urwisa tak pieścisz? Pytano starszego kruka. Bić się z chłopakami umie, a łóżka posłać mu się nie chce. Niech się bawi, mówi starszy. On mały jeszcze, ma 8 lat dopiero. I ty jesteś mały. O nie, mam już 12 lat, pracuję razem z ojcem w fabryce szewskiej. Ja już jestem duży. Kiedy chłopcy pletli koszyki z sitowia, starszy kruk chciał też zrobić koszyczek dla brata. Siedzą na schodach werandy i majstrują. Nagle któryś powiedział, że kruk zabrał mu dwie trawki. Trawki są długie, więc bardzo cenne. Od słowa do słowa chłopiec nazwał kruka złodziejem. Kruk był niepocieszony. Nawet scyzoryk do obcinania trawek nie zdołał go rozchmurzyć. Koszyka już nie plótł i kolacji jeść nie chciał. Jedz, kruczek. Brzydko być takim złośnikiem. Przecież już cię przeprosił. Przyznał, że to twoje trawki. Ja się na niego nie gniewam. Kruczek chciał jeść. Już łyżkę niesie do ust. Nie, nie mogę. Jak mam zmartwienie, to nigdy nie jem. A czy ty często miewasz zmartwienia? Tu na kolonii nie, ale w domu często. Kochani, niezapomniani rodzice, pisał kruk starszy do domu. Po pierwsze donoszę wam, że jest nam tu bardzo dobrze. Obym to samo usłyszał i od was na wieki. Nie tęsknimy do domu i co dzień chodzimy do lasu. Po drugie bawimy się dobrze i Chaim jest grzeczny. Bądźcie zdrowi i mocni. Kłaniam się od siebie Berlejby i od Chaima. Ktoś w żartach nazwał kruka księciem. Choć żart nie tak daleki od prawdy.
Są w życiu dwa królestwa. Jedno królestwo rozrywek, salonów i pięknych strojów. I tu są ci książętami, którzy od wieków byli najbogatsi, najweselej się śmieli i najmniej pracowali. Jest drugie wielkie królestwo trosk, głodu i znojnej pracy. Jego książęta już w dzieciństwie wiedzą, ile funt chleba kosztuje. Opiekują się młodszym rodzeństwem i razem z rodzicami ciężko pracują. Czarnecki, Kruk z Kolonii są książętami w państwie smutnych myśli i czarnego chleba. Są książętami z dziada i pradziada. W prastarych czasach otrzymali zaszczytne szlachectwo.